Program dostępny także w Polsat Box Go.
Wyjątkowy lekarz i jego nietuzinkowi pacjenci.
Mam coś dla pana. Nie wiem, jak to się stało, ale Steve Baker jest w ciąży. Słucham? Stale się martwię. Czym? Tym, czym zwykle martwią się chorzy na depresję. Leczę pana na jaskrę.
Brytyjski humor w zdrowym wydaniu.
Nie mogę cię puścić. To miłe. Mówiłem dosłownie. Mój zegarek zahaczył o twój sweter.
Doktor Martin. Od poniedziałku do piątku o 8:30 w Polsat Cafe. Jedna rodzina opływa w dostatki.
Nasze dochody to około 35 tysięcy.
Druga musi liczyć każdy grosz.
Wiemy, co to jest bieda. Priorytetem jest zapełnienie lodówki.
Na kilka dni zamienią się domami i budżetem.
Wychodzi na dzień 52.
52 zł, tak? No to w tym tygodniu kosmetyczki nie będzie.
Nie będzie lekko.
3200. A my mamy praktycznie taki budżet na cały miesiąc.
Bogaty dom, biedny dom. Nowe odcinki. Dzisiaj o 21:00 w Polsat Cafe.
Gdy to, co dla ciebie jest wspomnieniem, dla innych staje się nową pasją. Łączy nas OLX. Gdy chcesz sprzedać coś, czego już nie nosisz, a ktoś nosi się z zamiarem zmiany stylu bez przepłacania. Łączy nas OLX. Gdy twoje potrzeby rosną, a ktoś dorasta do nowych potrzeb. Łączy nas OLX. OLX. Wszyscy zyskują więcej.
Hej, Ikea, czy sny mogą się spełnić? Tak, pod warunkiem, że śpisz dobrze. Ikea, lepiej pomyślany dom.
Mocny start w Kauflandzie. Od poniedziałku do środy z Kaufland Card tuszka kaczki z lady i na stoisku samoobsługowym 7,99 za kilogram, a nektarynki kilogram tylko 7,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Ponad 200 ziarenek ryżu w jednej tubce.
Lubella di Riso. Pyszna kompozycja owoców z całymi ziarnami ryżu. Szukaj na półce przy płatkach śniadaniowych.
Odkrywaj najświeższe biedronkowe oszczędności codziennie. Od poniedziałku do środy. Polskie jabłka czerwone na wagę tylko 2,79 za kilogram. Oraz polskie ziemniaki na wagę jedynie złoty 29 za kilogram. Do tego świeże udo lub podudzie kurczaka pakowane próżniowo Kraina Mięs Megapaka tylko 6,49 za kilogram. A z lady tradycyjnej polecamy schab wieprzowy bez kości Jedynie 17,99 za kilogram. I to świeże powody, by iść do Biedronki.
Odkryj nową pielęgnację Bright Reveal na wszystkie typy przebarwień. Krok pierwszy, serum z niacynamidem. Krok drugi, UV Fluid SPF 50+. Wypróbuj super duet, który redukuje przebarwienia u 90% kobiet. Rozegraj to jak ekspertka. Z Bright Reveal od L'Oréal Paris.
Far Away. Uwolnij swoją wyjątkowość. Avon. Masz w sobie siłę. Teraz dostępny również w wybranych drogeriach Rossmann.
Hisense Mini LED. Doskonała jakość obrazu w dzień i w nocy. Ekstremalny kontrast bieli i czerni. Ponad miliard żywych barw. Hisense Mini LED. Obraz nowej generacji.
Czasami wystarczy jedna wspólna rzecz, by poczuć prawdziwą bliskość. Na przykład miłość do wyjątkowego smaku kremu Nutella. Nutella. Dzień dobry, które łączy.
Coraz częściej mam problem z czytaniem nawet dużej czcionki.
Obraz jest niewyraźny, oczy zachodzą mgłą, prowadzenie samochodu też bywa uciążliwe.
To nie mgła. To mogą być pierwsze objawy mętniejącej soczewki, które nasilają się wraz z wiekiem.
Zatrzymaj ten proces i stosuj Vedixin Zmętnienie, specjalistyczne krople do oczu. Vedixin nawilżają oko i ograniczają powstawanie zmętnień soczewki. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Vedixin. Profilaktyka zmętnień.
Łowić sos, gdy nie chcą jeść warzyw, ty sprawisz, że chcą.
W jednym słoiku sosu Łowicz zamknęliśmy prawie kilogram warzyw. Tak się warzywa je.
Łowicz sos!
Wirus! Wirus, noga!
Lubię, gdy mój wirus wraca. Ale nie lubię, gdy wracają infekcje wirusowe górnych dróg oddechowych.
Dlatego już przy pierwszych objawach Groprinosin Forte.
Teraz też w saszetkach.
Bo Groprinosin pobudza układ odpornościowy do walki z wirusami.
Groprinosin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Groprinosin Forte. Twoje wsparcie w walce z wirusami.
Od czwartku w Lidlu Vileda z kuponami Lidl Plus. Zestaw z mopem 79 zł. Suszarka na pranie też tylko 79 zł. A deska do prasowania jedynie za 119 zł. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Sezon przeziębieniowy w pełni. Dookoła pełno wirusów, a ja martwię się o moją odporność. Gdy czuję, że coś mnie bierze. Mam swoją tajną broń, Ascorvita. To witamina C w dawce 1000 mg. W dodatku Ascorvita to lek, więc mam pewność, że działa.
Ascorvita. Uderzająca dawka dla odporności.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gdy domknęłaś wszystkie obowiązki, możesz powiedzieć sobie: czas na Hebe. Gdzie czekają na Ciebie kosmetyczne przyjemności. Teraz w Hebe zapachy w super cenach. Ponad 1200 produktów w promocji. Hebe.
Czemu zgodziłam się na tę randkę? Ostatnio ciągle czuję się pełna. Wieczorne jedzenie nie pomaga. Kiedy znów będę się czuć jak dawniej?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Weź lek Essentiale Max. To najsilniejsza dawka w jednej kapsułce, która komórka po komórce przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max. Regeneruj swoje życie komórka po komórce.
Zadbaj, by twoja rodzina piła Actimel. Teraz z bohaterami z serii Sonic. Limitowana edycja z loterią, w której możesz zawalczyć o konsolę i tysiące innych nagród. Actimel. Wspieraj odporność z marką numer 1.
Na program zaprasza jego sponsor Herbapol Wrocław. Producent kremu na podrażnienia skóry przy hemoroidach Hemorol Comfort.
Sponsorem programu jest promotor leku Espumisan. Kapsułek na wzdęcia.